O. A weź się tak rozpędź i walnij w ścianę. Zobaczymy, czy są dobre. Kurwa, jak kosmonauta teraz. Jak ruski kosmonauta. Jak Gagarin. A nie lepiej taki?
Taki jest wieśniacki.
Aha. No bo to trzeba zapiąć. Powiem ci, żebyś była widoczna na drodze, jak będziemy jeździć, bo to jest najważniejsze. Myślałem, że...
Są jakieś tam.
Są, są, chodź. Ten ładny, tylko niebieski. Tu pomarańczowych nie chcesz takich? Słuchajcie, wracamy do Decathlonu, bo tam chyba największy wybór.
Idziemy po las. No, nagrywanie też.
To weź tu mam, nie patrzysz mi na brzuch, kurwa, no to chodź. No jakie jest, jak jest, ale jest. No moi drodzy, już po zakupach. Jeden kask mamy kupiony tu w Decathlonie. Drugi pomimo intensywnych poszukiwań niestety nie, mogł, nie, nie udało nam się go znaleźć. Drugi kask będzie zamówiony przez internet. Słuchajcie, u nas w szkole e, wprowadzili nowy przepis, że jak klasa jedzie na e, wycieczkę, to nauczyciele, którzy mieli mieć lekcje w tej klasie, nie dostaną żadnej kasy. W żadnej szkole tak nie ma, tylko w naszej jest taki przepis. W ogólniaku wszędzie wycieczka jest, jest organizowana wycieczka, a nauczyciele w związku z tym, że siedzą w klasach i są gotowi do pracy, mają za te godziny płacone. Więc dochodzi do paradoksów, do takich paradoksów, że jak jest wycieczka szkolna, no to niestety, ale jeden albo dwóch uczniów nie jedzie, tylko po to, oni mogą nie przyjść do szkoły, ale chodzi o to, żeby cała klasa nie jechała i wtedy uczeń, i, przepraszam, i wtedy nauczyciel ma płacone. Kurwa, do, do, w jakim świecie my żyjemy? Moi drodzy, zobaczcie, tutaj celowo zasłoniłem, która to jest klasa, bo nie o to chodzi, żeby pokazywać, ale jest to typowa obecność yy, uczniów na wycieczce szkolnej. Yy, wszyscy uczniowie prawie pojechali, ale dwie osoby musiały zostać, żeby nauczycielom pozostałym zapłacili. Powiedzcie mi, czy to jest normalne? Powiedzcie mi, w jakim świecie my żyjemy, żeby do takich absurdów dochodziło? Żeby specjalnie jeden czy dwóch uczniów nie, nie jechało, żeby nauczyciel mógł zarobić, żeby miał normalnie płacone za, za te godziny, w których jest na lekcji.
Dla mnie to jest niepojęte. Także gratuluję dyrekcji e, takiego rozwiązania sprawy. Pozdrawiam. Szkoła jako szkoła jest super, ale zarządzanie... Jak można tak nienawidzić nauczycieli, powiedzcie? Żeby ciągle im robić pod górkę. pięćdziesiąt P S I, bo tyle ta hulajnoga ma dedykowane. I jedziesz. Sama się wyłącza. Jest git. Sprawdza, ile ciśnienia jest. Tutaj w tej jest czterdzieści dwa, powinno być pięćdziesiąt, więc też pompujemy. Pięknie. U Iwony z tyłu w hulajnodze jest tylko dwadzieścia jeden i pół, czyli no dużo brakuje. No to dajesz. Dobra. No i możemy śmigać. Dobra, dzisiaj krótka przejażdżka po terenie. Wow. Jedź, jedź.
Ja pierdolę, ona czterdzieści, ja sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć. Kurwa, więcej się boję, bo to jest piach. Ale tutaj jest dobry podjazd dla pogotowia, więc można poszaleć. Co?
Grzyby.
Gdzie?
Takie zielone.
To są te. Ojej, kochany. To są szatany, do tych nawet nie podchodź.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Nie no, ewidentnie adrenalina, adrenalinka jest.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Malinki.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Jak się wypierdolisz, to przynajmniej oglądalność nam wzrośnie.
But all will be okay, I move on each and every day.
Także przyciśnij trochę, niech będzie efekt jakiś.
Past is where it stays, way back a year ago.
Oż kurwa, tam się zaryłem. To, to ty się miałeś wypierdolić. Słuchajcie, i stał się pierwszy wypadek na hulajnodze. Niestety Iwona jest na zabiegowym tutaj, rozwaliła sobie nogę. No tak czasami bywa. No czekamy, czekamy na werdykt. Na pewno jakieś szwy będą na nodze. No to jest zawsze ryzyko.
Będziesz musiał się mną opiekować teraz.
To będzie teraz sprzątał i gotował. No moi drodzy, chwila nieuwagi i noga rozcięta na całej łydce, także to jest naprawdę yy, lekcja pokory. Dla każdego, kto chce jeździć hulajnogą, taką już mocną, yy, bierzcie pod uwagę, że może coś się stać w każdej chwili. Nawet Iwona, która jeździ ostrożnie, tak jestem trochę wariat, no, rozwaliła sobie całą łydkę. Szczęście, że nie doszło do złamania. Oczywiście cały czas mówi, że dalej będzie jeździć, no bo się napaliła na to, ale ma przerwę.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. No to z hulajnogi jesteś wyleczona na razie, nie?
Tak. Sprzedam hulajnogę.
No. <laughs> Sprzedamy jedną hulajnogę, mało używana. Zobaczcie, rowerki. Zobaczcie, rowerki. Dzisiaj mam taki gorący apel do dyrekcji szkoły. Może nie widać tam za mną, tutaj widzicie, stoi rower. To nie jest jedyny rower. Naprawdę, uwierzcie mi, masę uczniów. Mamy około tysiąca uczniów. Może ten obraz nie jest najlepszy, ale dzisiaj walę do komórki, bo, bo zapomniałem kamery. Jest u nas masę, masę rowerów, już nawet hulajnóg i tak dalej, którymi uczniowie jeżdżą tutaj do szkoły. I ich będzie coraz więcej, kosztem samochodów na szczęście. Moja prośba jest taka. Postawcie w centralnym miejscu z monitoringiem, żeby tam kamery na to cały czas patrzyły. Długi, fajny parking dla rowerów, dla rowerów elektrycznych, dla hulajnóg, dlatego że... Hulajnóg? Hulajnóg? Nie wiem. Bo to wszystko na terenie szkoły jest porozrzucane. No niestety wiem, że elektryki ładują się tam w budynku B, korki nie wytrzymują. No po co? Nie lepiej zrobić stanowiska dla tych wszystkich jednośladów gdzieś przed budynkiem tutaj C, B, gdziekolwiek. Sam będę przyjeżdżał, nie będę blokował parkingu. B M A zostanie w dni pogodne w domu. Będę przyjeżdżał hulajnogą. Tylko uczyńcie nam warunki takie, żebyśmy mogli, żebyśmy mogli tymi hulajnogami, tymi rowerami przyjeżdżać. To naprawdę nie wymaga dużych pieniędzy, żeby postawić te stanowiska i każdy by sobie tam swoim rowerem czy hulajnogą przyjeżdżał, kluczył to, kamera nad tym, monitoring jest, nikt tego nie ukradnie, super.
Słuchajcie, taki deserek. Taki deserek dostałem e, z okazji Dnia Chłopaka w prywatnym zespole szkół w Czarnkowie. Bardzo dziękuję. Pierniczę, jak tylko przyjadę do domu. Okej. No to jadę szybko.